Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Zobaczymy sobie może przesłania energetyczne z okazji przejścia Neptuna w znak Barana. E, to będzie długi czasookres, bo na praktycznie czternaście lat. E, no, ostatnio pod, e, ostatnim razem, gdzie Neptun był w Baranie, e, to był temat wojny secesyjnej w Stanach Zjednoczonych i tam jeszcze parę różnych innych rzeczy. No mogą tutaj też wyjść jakieś tematy, tematy niezłych tutaj zmian. Zapraszam do przeczytania postu na moim profilu lub poszukania też informacji na, na, na ten temat, bo to jest kawał czasu e, i może być bardzo ciekawy, interesujący i do, do wykorzystania. Więc tutaj mogą co niektórzy pospełniać sobie swoje marzenia, więc dobrze się ustawić, przygotować do tego, bo to będzie wymagało pewnie jakiejś zmiany, jakiejś elastyczności, tak, przeformułowania pewnych tematów, ale może być dobrze. Dlatego, dlatego warto, warto jest się zaznajomić z tą energią. Ale zobaczmy sobie szybciutko. Oczywiście czytanie ogólne, słuchajcie, takie tutaj teraz przyszło z natchnienia. Wybieramy. Wiadomo, zapraszam na szczegółowe jakby informacje, czy tego okresu, czy w ogóle na indywidualne diagnozy, wglądy. Więc zapraszam serdecznie, ale teraz wybieramy, słuchajcie. Czyli Neptun w Baranie, tak? Nowy czasookres, nowy temat y, tutaj, nowe działania, z czym może się to wiązać dla Was. Jeden, dwa i wybieramy intuicyjnie. Proszę. I teraz tak. Jedyneczki. No proszę. Jest tutaj temat rodziny. I wszystko, co zwiąże się z rodziną własną, taką, z której pochodzicie, taką, którą założycie, będziecie zakładać, taką, którą już założyliście i będą tutaj pewne różne zmiany. Tutaj jest tworzenie domu, tu jest, tu jest jakby poszerzanie tej przestrzeni w sensie emocji, miłości, dzieci, Tutaj, tutaj jest wszystko to, co w uczuciowym wsparciu, w takiej cudownej zmianie, dbanie o, o to wszystko. Słuchajcie, tu jest też zgodnie, jakby życie też zgodnie z jakąś duchowością, wiarą, energią, dbaniem o tą energię, o energię domu, przestrzeni własnej, domowników, o zdrowie, o, o zdrowie psychiczne, fizyczne. Tutaj jest, słuchajcie, otworzenie się na dostępność zasobów wiedzy, która pochodzi właśnie jakby z duszy, pochodzi z wiary, pochodzi z dobra, pochodzi z zdrowego podejścia do życia, tak? Tu jest ym, kierowanie się miłością, kierowaniem się życzliwością. Tu, tu jest tworzenie pięknych więzi, tu jest czerpanie z zasobów wszechświata, kosmosu, dostępności różnych rzeczy. Bardzo ładne tematy. Słuchajcie, tu nie, dla niektórych będą też jakby przeprowadzki, budowanie nowego domu, yy, gdzieś być może bliżej natury, bliżej yy, jakichś pięknych okoliczności przyrody, słuchajcie, być może gdzieś przy wodzie, być może gdzieś przy lesie, tak? E, może tutaj będzie też kupno jakiejś działki rekreacyjnej, e, może tutaj będzie wiązało się to też z podróżami, z wyjazdem, może gdzieś założycie tą swoją rodzinę za granicą, czy przeniesiecie się, tak? Czy ewentualnie Wasza rodzina poszerzy się o członków większych gdzieś, co będą przybywali też, tak, z innych okolic, też może być z zagranicy, e, więc pięknie. I to jest bardzo dużo pozytywnej energii, energii uleczania, uzdrawiania, e, energii takiej lekkości, błogości, wdzięczności, błogosławieństw, słuchajcie. Więc, więc piękne, piękne tematy, wykorzystanie różnych zasobów z tych więzi, cieszenie się sobą, cieszenie się życiem, docenianie siebie nawzajem. Tu jest wzrost, tak? Bardzo, bardzo ładnie. Super. Jedyneczki. A dwójeczki co mają? <laughs> Słuchajcie, wzrastanie, tak? Tutaj będzie sianie nowych tematów, nowych pomysłów. Tu będzie to pielęgnowanie, doglądanie, tu będzie samorozwój, rozwój swojej przestrzeni zawodowej, rozwój siebie pod względem nauki, wiedzy, intelektualny, cokolwiek tu chcecie w różnych projektach, tu będzie wzrost. Tak? Tu powinien być wzrost.
E, rozkwit, tak? Potrzebny tu jest, tu będzie w ogóle cały proces transformacyjny, będzie proces przemiany. Ten Neptun ma doprowadzić do zdjęcia starej skóry, pożegnanie tego, co stare, co już nieadekwatne z Wami, e, co niesłużące e, Wam, e, co y, ciąży, obarcza, blokuje, wyjście w nowe, w nowego siebie, w nowe przestrzenie, w nowe środowiska, nowe wizje, pomysły na siebie, nowe idee. Yy, no, generalnie proces transformacyjny, mocny, przeobrażenia, tak? I wzrastanie, wzrastanie, rozwój, poszerzenie samoświadomości, e, wiedzy, wszystkiego, wszystkiego. I nowe projekty, które też poprzez zmianę podejścia, myślenia, działania, y, kreowania, funkcjonowania y, na poziomie energetycznym, skupiania y, tej energii y, odpowiednio, tak? Ma być rozkwit, tak? Ma być rozkwit, ma być pięknie. Macie zbierać e, plony, macie być zadowoleni z tego, e, co widzicie, jak widzicie siebie i to, co widzicie przed sobą, wokół siebie. Więc cudownie. E, I tego życzę pod względ, pod, pod tutaj warunkiem tych zmian i przeobrażeń, tak? Cudownie. To jest też temat uzdrawiania, to też jest uzdrowienie, wyjście naprzeciw też siebie względem umysłu, ciała, duszy, tak? Tutaj, tutaj też są wszystkie tematy y, czerpania y, korzyści z samouzdrawiania, z uzdrawiania holistycznego, naturoterapii, przepraszam, y, ziół, y, słuchajcie, y, uzdrawiania energetycznego, y, tak? Medytacji, y, cudowności. Pięknie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.